Drodzy Państwo, ja już pojawiłam się przy stanowisku BEWEI Studio Poznań. Tutaj dokonywane są pomiary naszego ciała. Ze mną jest Agnieszka Salecka. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
No właśnie, co to jest za sprzęt, który tutaj się znajduje?
Tak, to jest najnowszej generacji analizator składu ciała, który się nazywa Tanita. Co my możemy tutaj zmierzyć? Możemy zmierzyć tkankę tłuszczową, możemy zmierzyć masę mięśniową, możemy zmierzyć poziom wody i tyle.
Czyli wszystko tak naprawdę. Mamy tutaj też naszą Wiktorię. Wiktorię zapraszamy bardzo serdecznie. To będzie osoba, którą właśnie teraz będziemy mierzyć. Co należy zrobić wcześniej? Bo widzę, że tutaj twoja koleżanka Paulina już zadaje jakieś pytania.
Tak, dokładnie. Do takiego pomiaru potrzebujemy jedynie imię, nazwisko oraz rok urodzenia. Do tego jeszcze należy tylko zdjąć obuwie i tyle.
Czy osoba musi być pełnoletnia?
Oczywiście u osób niepełnoletnich mierzymy jedynie poziom wagi oraz poziom tkanki tłuszczowej.
Super, bardzo fajnie. Czyli Wiktoria, już teraz zapraszamy Cię na naszą Tanitę. Wspaniałe urządzenie. Poprosimy o zdjęcie butów, tak jak wcześniej już wspominała Agnieszka. Ja tutaj się troszeczkę przesunę. I co się dzieje?
Tak, bardzo Ciebie jeszcze proszę, żebyś uchwyciła tutaj rączki. Można je zdjąć, należy je zdjąć. I takie badanie trwa około 2 minut.
Czy coś musimy robić z rękoma? Muszą one być w jakiś sposób wyprostowane?
Tak, ręce muszą być wyprostowane w stawach łokciowych, mogą być delikatnie też rozszerzone, żeby ciało nie dotykało do rąk.
Mhm. A powiedz mi, Aga, jakie to są te prawidłowe wyniki, które powinniśmy otrzymywać?
W zależności od płci, na przykład dla kobiet poziom wody, prawidłowy zakres to jest od 50 do 60%, natomiast dla mężczyzn jest to już troszeczkę zwiększony ten poziom od 60 do 70%.
I jak to bywa z poznaniakami? Trzymamy się w tej normie, czy nie? Czy musimy zrzucać te zbędne kilogramy?
Są osoby, które muszą zrzucić troszeczkę tych zbędnych kilogramów, natomiast poznaniacy dbają o siebie, nie jest tak źle, także jesteśmy zadowoleni.
No, drodzy Państwo, słyszeliście? Bardzo duża pochwała ze strony Agnieszki. To mnie cieszy, że dbacie o siebie, ale jeśli jeszcze chcecie troszeczkę poprawić swoją sylwetkę, to zapraszamy mimo wszystko do nas dzisiaj na taras Kupca Poznańskiego. Widzę, że badanie bardzo, bardzo szybkie już się skończyło. Co następuje w chwili obecnej?
W chwili obecnej tutaj Paulina omówi wyniki tej pani. I tak jak wspomniałam już wcześniej, będą tam wyniki masy mięśniowej, tkanki tłuszczowej, podstawowa przemiana materii również. Tak samo można się dowiedzieć, ile tkanki tłuszczowej mamy w poszczególnych częściach ciała, natomiast w rękach, w nogach czy w tułowiu.
Super, a proszę mi jeszcze powiedzieć, czy takie wyniki, czy taki wydruk tych wyników, o może Paulino, pokażmy do naszej kamery, czy taki wydruk właśnie pojawia się tutaj?
Tak, wydruk nam się pojawia tutaj na ekranie komputera. I mogę omówić?
Tak, Wiktoria, zgadzasz się?
Tak, wyniki są bardzo zadowalające. Tkanka tłuszczowa jest w normie, tak samo woda jest delikatnie zwiększona, aczkolwiek nie jest to aż taki minus.
Mhm. Super, bardzo fajnie. Rozumiem, że taką kartę wyników potem każdy otrzymuje i to już jest dla niego karta, którą może zabrać ze sobą do domu.
Oczywiście, każdy od nas otrzymuje takie wyniki do domu, tak żeby wieczorem sobie przeanalizować i może się zastanowić, żeby jednak coś zrobić z własnym ciałem.
Dobrze, drodzy Państwo, jak widać, to jest bardzo szybkie badanie, bezbolesne. Wiktoria, bolało? Absolutnie nie bolało, ja widzę uśmiech na twarzy Wiktorii, także wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy. Musicie być tylko i wyłącznie pełnoletni, czy to będzie mężczyzna, czy kobieta, każdy u nas jest bardzo mile widziany. A my z Państwem widzimy się już za krótką chwilę. Do zobaczenia.